No i siemanko. Jesteśmy już przy Renówkach, zaraz będziemy wyjeżdżać na Niemcy, do Niemiec. Niedaleko, bo tutaj pod Berlin, za Berlin w sumie kawałeczek dzisiaj dojedziemy. Tam mamy rozładunek. Ja oczywiście będę nagrywał moim nowym telefonem, Samsungiem Galaxy S5, także przetestujemy tutaj jego nowe funkcje i jak to się wszystko będzie sprawować. Autka wszystkie nagrane, korzystam aktualnie z dwóch kamer, mam nadzieję, że Wam się będzie to podobać. Także za chwilę wyjeżdżamy i zobaczymy, jak ten film się uda, czy nie uda. Jestem już w autku. Lecimy. Zaraz właśnie wypiszę tarczkę sobie. Dokumenty już przyszykowane, wszystko. Autko wysprzątane, tak jak lubię. Ostatnio miałem w miarę fajną robotę. Nie jeździłem po zadupiach, także fajnie tutaj, wiecie, wygląda cała skórka, wszystko. A to jest moja lodóweczka właśnie. Chyba nie pokazywałem jeszcze. Aktualnie mam taką, a docelowo chcę właśnie oryginalną sobie zamontować. No i tak to właśnie tu widzicie wygląda, także powoli wypisuję tarczkę i będziemy wyjeżdżać. Wyjeżdżamy właśnie z Opola. Tato tam kawałek za mną jest niestety, bo go światełka złapały. Oczywiście nie wiem, czy to już będzie widać, ale umyliśmy auta przed wyjazdem, więc musi zacząć padać. Już pierwsze kropki na szybie się pojawiają. Mam nadzieję, że nic z tego jakiegoś większego deszczu nie będzie. Trochę postraszy i tyle. No ale zobaczymy, jak to będzie. Mówię, na razie wyjeżdżamy z Opola. Powoli do krajóweczki się kulamy. Zaraz wyjedziemy na A4 i będziemy ciągnąć w stronę Olszyny. Mijałem się przed chwilą z kumplem. Jedzie tam właśnie od strony Niemiec. Mówi, że oberwanie chmury tutaj w naszą stronę idzie, także może być kiepsko. Także autka się ubrudzą, niepotrzebnie myliśmy. No ale myślałem, że będę mógł w końcu pojeździć trochę czystym autem, bo już ostatnio mnie takie ulewy połapały. No i oczywiście nie było czasu umyć, bo cały czas w trasie, dopiero zjechałem pod koniec tygodnia, więc teraz dzisiaj autka przed właśnie trasą były myte i oczywiście będą upierdzielone znowu. Jeszcze jest jakiś cień nadziei, że może uda się jakoś to ominąć albo przejdzie bokiem, ale wątpię, wątpię patrząc po chmurach. Wyjechaliśmy właśnie na autostradę. Nie wiem, czy aparat to jeszcze ogarnie, ale strasznie ciemno tutaj się zrobiło. Właśnie jestem nad tą chmurą, ale na razie nie pada. Całe drogi tutaj już przy autostradzie strasznie mokre były. Ale nie wiem, czy czasami mnie to gdzieś bokiem nie ominęło. Bo tak kurde ciemno, te chmury wszystkie tu są.
Z Opola jesteś na radiu?
Ale nie pada, nie pada. Czekajcie.
Znaczy, kolego? Ty się nie orientujesz, na którym kilometrze jest ten parking cudowniku Partii Lipek?
O, widzisz. Tatę tam to coś pytają, ale patrzcie, co się dzieje. Cała droga pływa. Jaśniej się już zrobiło, bo tam przede mną już się przejaśnia. Ale powoli, powoli chyba będę uciekał może spod tego oberwania chmury takiego. Ale za mną jest tak ciemno, patrzcie. Nie wiem, czy po prostu idzie to po prostu tak samo na kamerce, jak ja to widzę, tak ciemno. Ale naprawdę tatę to tylko widzę światła za sobą już tylko. A z przodu powoli jasno się fajnie robi. Patrzcie, 5 minut deszczu, auto upierdzielone i powoli chyba będzie po wszystkim. No i tak sobie właśnie powoli lecimy autostradką. Nic ciekawego się nie dzieje. Dojeżdżamy powoli do Legnicy. Oczywiście już ciemno, także nie będzie nic widać. Będę ograniczał do maksimum teraz nagrywanie, ponieważ, no mówię, no nie chcę tracić pamięci i nagrywać jakieś pierdoły, których i tak nie zobaczycie. Powoli lecimy, na granicy oczywiście pauza. Wykupimy sobie od razu tikiety na niemiecką autostradkę i będziemy lecieć dalej. Chcemy dzisiaj dolecieć, musimy dzisiaj dolecieć na miejsce, ponieważ od północy zaczyna się zakaz w Niemczech. Teraz mamy w sobotę, godzina 9, 21 i tak sobie lecimy. Końcówka sierpnia. Dzisiaj jest 30 sierpnia. Także jutro rozładunek w niedzielę. No i w poniedziałek 1 września ładuję sobie koło Dessau gdzieś Robena i wracam do kraju. Wjechaliśmy już właśnie na A18, tu za czwóreczki odbiliśmy. Tato tam wyprzedza tandemika. Teraz to już w ogóle nic się nie będzie działo, naprawdę. 18 to jest taka opustoszała jakaś, można tak powiedzieć jeszcze. Mało autek tu idzie, większość ucieka, jak już jest na dole, to większość leci na Zgorzelec. Tutaj właśnie jeszcze mały ruch jest na tej autostradzie. Nie wiem, ile tu nam może zostać jeszcze z pół godzinki, nie no, może z 40 minut do granicy nam zostało. Tak jak już wspominałem, na granicy będzie pauza.
30 minut, bo już 15 zrobiliśmy po drodze. Wykupimy tikiety i gonimy dalej, gonimy dalej. Musimy dzisiaj dolecieć na miejsce. Ha! W końcu, chyba po jakichś 20 minutach jazdy, doszliśmy kogoś. W końcu. Masakra, już tak nudno było. Ale osobóweczka idzie, to sobie jeszcze osobóweczkę przepuszczę. Nie jestem taki, że się wpierdzielam na chama. Osobóweczka przejdzie i wychodzimy. Ale się opierdziela menda. O, kolega Łysego! Puszka leci. A my sobie kulturalnie zrobimy. O, cieniutko idzie, pewnie z 8-9 ustawiony. No. Także to by było na tyle. Patrzcie, wyprzedziłem tylko i się ruch zrobił. <laughs> I z przeciwka jakaś osobóweczka. Teraz tato sobie idzie. Niech sobie idzie. Pomrugali se. Elegancko. Lecimy dalej. <laughs> Lecą gabarytki. Nie za duże tam, z 5 metrów szerokie może było.
203 kilometry.
No 5 przesadziłem, no.
50 minut.
No jeszcze czwóreczkę, może 4,5. Fajnie. My powoli zbliżamy się do przedostatniego zjazdu przed granicą. To bodajże jest 25? Nie wiem, 20, ale nie wiem jaka. 20 jakaś tam i później jest 12 bodajże. Drugi rozjazd, no i później już granica.
No i zjechaliśmy właśnie na Olszynie. Tylko że nie poszedłem na terminal, skręciłem w lewo i wykupię sobie tikieta na BP. Wiecie, zawsze tam na terminalu mogą jakieś klipy stać już i niepotrzebne zgrzyty mogą być.
50 metrów.
No, także lepiej, bezpieczniej było pojechać sobie na BP. O kurde, nie wierzę, zaasfaltowali. Takie dziurska tu były.
Nowa będzie lepsza.
No, także zjeżdżamy do BP. Ja pierdzielę, ale zajebista ciężaróweczka dmuchana. Masakra, ty, jaram się, nie? Nie wiem, czy będzie widać ją. Patrzcie, ty. A, jakie ma halogeny dmuchane, ty. Nie, no masakra.
Jesteś poza trasą. Nowa będzie lepsza.
Dobra. Dojeżdżam na BP. Tir, tir, świr, tak.
Stacja benzynowa.
Dorobili. O kurde, ty, tu się pozmieniało. Jak tu się pozmieniało, jak tu ładnie wyremontowali ten parking, ty. A ja se zajadę se tu i co? No i jesteśmy w Berlinie. Wjebaliśmy się gdzieś. Ale jedziemy. <laughs> Jakoś przejedziemy, no musimy. Ale jaja. Przebijamy się przez Spandau. Ty, ja stąd zaczynałem OMSI. Na bank. <laughs> Co jest z tymi światłami? Mamy godzinę drugą w nocy, a patrzcie, jak tu ludzi ile zapierdziela. Co oni kurwa spania nie mają? Same łebki kurwa. Helmuty.
Jesteś poza trasą. Nowa będzie lepsza.
Jak kurwa poza trasą? Co ty pierdolisz, jak dobrze jadę? Ty, ja stąd zaczynałem. Na bank. Dolar, pamiętasz? Patrz kurwa. Tu się OMSI zaczynało. Dokładnie. O. Nawet te same autobusy jeszcze tu jeżdżą.
Zdrowy manik, jak somsi. Dziury, jakieś coś. No. Ale jaja. Powoli dojeżdżamy na miejsce. Oh shit. Jesteśmy na miejscu. Zaraz gdzieś trzeba się przytrzymać do spania. Do rana. Tato tam jedzie, ale nie wiem, czego tam widać będzie. O, coś tam go widać. No. Tak to widzicie wygląda. Zaraz coś ogarniemy. Byliśmy się już pytać. Od 13 coś ma się tutaj dziać. Czy dziś za godzinkę powinni tutaj otworzyć? Kazali przyjść do biura, także zobaczymy, czy to dzisiaj nas rozładują. Przynajmniej tak mówili, że dzisiaj nas muszą zrzucić, bo to pilne. Tak to tu wygląda. Tato tam za mną stoi, ale go nie widać. Z tamtej strony ciut bardziej. Więc tak to tu wygląda. O, ktoś jedzie. Może akurat już ktoś do sklepu, do biura tam. Ja się teraz biorę za śniadanko jakieś. No i lecimy później do tego biura. Coś może jeszcze z dworu ponagrywam. I tak to widzicie będzie tu dzisiaj wyglądać. Jestem już rozładowany. Nie wiem, czy mi się uda teraz nagrać tak, bo aparat stoi na stoliku, jest podparty tylko książką taką jedną. Ponieważ no nie dorobiłem się jeszcze statywu takiego. Chciałbym taki mocowany na szybkę. No ale dopiero mówię, dostałem ten telefon i jeszcze nie zdążyłem się wyposażyć. Na razie cofam, muszę tutaj wycofać, żeby tacie zrobić miejsce.
Obrócę się tu, czy się nie obrócę? Chyba się obrócę, muszę się obrócić. Nie wiem, czy tu można, ale wyjebane mam na to generalnie. Podoba mi się ten tryb dwukamerkowy, fajna opcja. Także jak tylko sobie załatwię taki statyw jakiś, to filmy powinny być w miarę dobre. Do nagrywania to akurat sam raz. Tu się wpierdzielę, nie będę tam za daleko jechał. O, dobra. Więc teraz czekam, aż tato tutaj przyjedzie, bo tam stoi kawałek dalej na parkingu. I rozładujemy jeszcze jego i lecimy na załadunki. Tato leci. Tato się już ustawia koło mnie. Ja wracam z papierami. Także zaraz dam mu papiery, dam mi adres, bo się będziemy rozjeżdżać. Tato gdzieś leci ładować jakieś panele, ja lecę po cegłę. Zobaczymy. Godzinę 15 w niedzielę. Oczywiście nigdzie nie jedziemy, bo jest zakaz. Dzisiaj tu będziemy stać już cały dzień, do końca dnia. No a jutro będę cisnął na załadunek, także trzeba coś porobić, jakiś obiadek, gdzieś połazić, żeby nie siedzieć non stop w kabinie. Muzyczka gra, bo to dzisiaj jakieś promocje, nie wiadomo co to tu się dzieje, kurde. DJ-ów pozamawiali, teraz gdzieś uciekł. No i to tak to idzie, widzicie. I tak już powoli się ściemnia. Tu na naczepie cała kuchnia, grill i tak dalej było sobie. Trzeba to trochę teraz poogarniać, posprzątać, pomyć.
I powoli można iść odpoczywać, bo rano trzeba będzie jechać się załadować.